No i zrobiliśmy larmo i butel, zrobiliśmy larmo w spisie powszechnym. Spotykamy się z tego względu. Chciałem serdecznie podziękować tym wszystkim osobom, obywatelom Polski, którzy nie bali się zadeklarować śląską tożsamość w spisie powszechnym. Wiemy, że było to prawie 600 tysięcy osób. Prawie pół miliona osób zadeklarowało, że używa języka śląskiego w swoim domu, wbrew temu, co wczoraj powiedział pan prezydent Komorowski. I śląska tożsamość i śląski język były zepchnięte do kategorii inne, a my jesteśmy Ślązakami, jesteśmy u siebie, godōmy po śląsku i chcemy, żeby w końcu państwo polskie uznało nas za mniejszość etniczną i uznało śląski język za język regionalny.
Prawie 600 tysięcy osób żyjących w Polsce zadeklarowało przynależność do śląskiej mniejszości etnicznej, do narodowości śląskiej, która w polskim prawie nie istnieje. Śląskŏ Sztama to jest organizacja ponadpolityczna, ale trudno od polityki uciec, ponieważ to polityka definiuje to, czy te osoby, które deklarują narodowość śląską, będą żyły w Polsce godnie, czy nie. Czy ministerstwa, czy polskie prawodawstwo zauważy naszą odrębność, czy jej nie zauważy. Mamy do tej odrębności prawo. Dzięki Śląskiej Sztamie, dzięki pracy Moniki Rosy, posłanki Koalicji Obywatelskiej, udało się przekonać największą partię opozycyjną, Koalicję Obywatelską, żeby poparła postulat o języku śląskim. Klub Lewicy, włącznie z posłanką Moniką Rosą, złoży ustawę o mniejszości etnicznej, o śląskiej mniejszości etnicznej, o dopisaniu naszej śląskiej mniejszości etnicznej do ustawy o mniejszościach etnicznych funkcjonującej w Polsce, ponieważ te 600 tysięcy osób zasługuje na to, żeby być zauważonymi. Na kolejnym posiedzeniu Sejmu jeszcze w tej kadencji będzie ta ustawa złożona. Będziemy lobbować za tym, żeby ona była jak najszybciej poddana pod debatę publiczną w Sejmie, po to, żeby rząd Prawa i Sprawiedliwości mógł się odnieść do tego, jak traktuje i jaki ma stosunek do tej ogromnej grupy osób, która zamieszkuje teren Polski.
Żyjemy w wielokulturowej Europie. Niewątpliwie kultura i język śląski są jego integralną i niezwykle ważną częścią. My, obywatele Rzeczypospolitej, deklarujący narodowość śląską, chcemy, aby w końcu to państwo nas dostrzegło. To już trzeci spis powszechny, w którym okazuje się, że Ślązacy są najliczniejszą mniejszością na terytorium Rzeczypospolitej. A skoro nasze państwo uznaje mniejszości narodowe i mniejszości etnicznej, chcemy dziś zadać głośno pytanie, dlaczego nie uznaje Ślązaków i dlaczego nie uznaje języka, którym w relacjach prywatnych posługuje się prawie pół miliona jego obywateli.
Ôda mōmy! Gŏdka mōmy! A nacyje niy ôddōmy!